Cześć, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Aron BlooTV, a wy oglądacie kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Marvel Spider-Man. No i tak, najpierw powstrzymajmy tą ciężarówkę.
Chłopcy, chłopcy, wszyscy lubimy parady, ale najpierw trzeba uzyskać pozwolenie. Czas na wysiadkę! O, o, bomba w ciężarówce. Trzeba ją unieszkodliwić.
Jeszcze trzeba je, trzeba ich unieszkodliwić. O kurde. Ten gość jest niebezpieczny z tym mieczem. O kurde. No już, leż. Ktoś jeszcze?
Te demony muszą płacić majątek za ubezpieczenie.
Dobra. Tam jest jeszcze plecak na górze.
Jako superbohater nie mam zbyt wiele czasu na higienę, ale robię co mogę.
Dobra, zaraz pójdziemy do misji głównej.
Tu Centrala Sable, jak wygląda sytuacja w Battery Park? Posterunek Delta jest pod ciężkim ostrzałem demonów. Felicia nie traci czasu, ale ją dogonię. Zobaczmy, gdzie teraz uderzy.
No ciekawe.
I tym razem naprawdę jest spory, spory zasięg. W sensie dużo opcji mamy. Nie, dobra, tutaj nie... O, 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 o. Gdzieś tutaj.
Proszę bardzo. Dom Corneliusa Van Lunta. Wybiera miejsca pełne unikatowych kosztowności. Musi dla kogoś pracować, inaczej mogłaby po prostu kraść forsę.
Dobra, chodźmy do misji głównej. O, tu jest jakiś... O, tu jest plecak od razu. To weźmy sobie przy okazji.
Przepis cioci May na naleśniki. Ha! Próbowałem je zrobić, ale nigdy mi nie wyszły.
Już mam prawie wszystkie plecaki.
Zaproście dzieci do pokoju, drodzy słuchacze, bo dziś udzielę wam lekcji, która przyda się najmłodszym. Moim dzisiejszym gościem jest człowiek, który na własnej skórze przekonał się, czym grozi przebieranie się za Spidermana. Proszę!
No cóż, e, chciałem łapać zbiórki, pomagać ludziom. No i jestem fanem Spidermana, więc włożyłem kostium i próbowałem go naśladować. To był spory błąd. Prawie zginąłem. Na szczęście prawdziwy Spider-Man mnie ocalił.
Mhm.
Pozwoli pan, że przerwę, bo morał został już przedstawiony. Jeśli spróbujecie w jakikolwiek sposób naśladować Spidermana, zginiecie! Nie róbcie tego, dzieciaki! To była kolejna lekcja życia wujeszka Johna. Jared, zastrzeż tę nazwę!
A pamiętacie, to był ten gość, któremu wtedy pomogliśmy. Spidermanów dwóch z tej misji pobocznej.
Uwaga, gołąb!
O nie, gdzie?
Och, wracaj tu, ptaszku!
Kurczę. Te gołębie są ważniejsze niż misje. Zawsze...
Mam nadzieję, że nikt mnie nie widzi.
Zawsze do misji mogę wrócić. Kurde, już prawie go... Już prawie go miałem.
Uff, dobra.
Dobra, mamy go. Też raz na jakiś czas trzeba łazić po ulicy, żeby podać sobie, przybić sobie pionę z ludźmi, bo to też jest trofeum, żeby się przywitać.
Mój syn cię uwielbia.
Hej, Palancio, nie oglądasz wiadomości? Nie czas na przebieranki, kiedy na ulicach szaleją te demony. Hej!
Cześć, Spidermanie.
Tak, trzymaj, stary.
Masz wyrzuty sumienia z powodu tych ludzi, którzy zginęli w ratuszu? Powinieneś, Spider-Man.
Wbijamy.
Cześć, doktorku.
Witaj, Peter. Będę za moment.
Wow, ile nowych rzeczy.
Parker, skupiliśmy się na protetyce kończyn, łączeniu nerwów, odtwarzaniu działania utraconych części ciała. Co gdybyśmy zamiast tego dali ludziom coś, czego nigdy dotąd nie widzieli? Coś, co istniało tylko w umyśle. Gdybyśmy uwolnili ludzi od ciał, w których się urodzili i wyzwolili niesamowitą moc ich umysłów.
Okej, mamy tutaj jeszcze trochę tych badań do zrobienia.
Robi testy biozgodności nanorurek węglowych.
Hmm. Tutaj trzeba będzie pokminić trochę nad tym. Nie, nie, nie. Kurczę. To nie jest takie proste.
Wiecie co, może zaczekajcie chwilę. Dobra, jestem już z powrotem. Już wykminiłem.
Niezła opcja na powierzchnię styczną tkanki, ale chyba można znaleźć lepszą.
Dobra, robimy kolejne.
Hmm, grafen. Ale struktura jest wyjątkowa. Co to jest?
Dobra. Mm. Nie, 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 nie. E... O, dobra. Teraz może weźmy... Dobra, weźmy to. Teraz to. Okej. Dobra, mamy.
O, super! Jest pokryte nanokratką. Ale mocne. To może być świetny element strukturalny protezy.
Wiecie, po prostu chcę porobić te rzeczy, żeby po, bo już trochę nam się tego nazbierało.
Doktor eksperymentuje z nanoprzewodnikami.
Hmm. Czekajcie. No bo przecież coś takiego nam niweluje, nie? O, widzicie. Możecie na przykład ustawić to, a potem to niweluje te kreski, których tutaj nie ma. Więc to jest spoko opcja. Dobra.
<laughs> Ekstra! Ceramika z tlenków złożonych. Idealny przewodnik typu drugiego. Nagrzewa się, ale może nada się na zewnętrzny kontroler.
Lecimy z kolejnym.
Jakiś rodzaj polimeru.
Mm. Kurde. Trzeba się zastanowić nad tym. Hmm. Dobra.
Zarąbiste. Samonaprawialny polimer. To coś wytrzyma niemal wszystko.
To jest wciąż jeszcze zablokowane. Dobra, chodźmy do doktorka.
Cholera! Dlaczego ciągle powtarzam ten sam błąd? Normanowi nie można ufać. Niezależnie od powagi sytuacji, jeśli będzie mógł wykorzystać cudzą porażkę, zrobi to. To takie frustrujące. Kiedyś karta się odwróci. Pokażę Normanowi, co znaczy czuć się bezbronnym.
Doktora i Normana łączy coś znacznie więcej.
No, możemy zaczynać?
Skąd masz cały ten sprzęt?
Obdzwoniłem wielu ludzi. Wziąłem kilka pożyczek. W zasadzie zaczynamy od nowa, ale tym razem będzie inaczej.
Dobra.
Nie próżnujesz.
To dopiero początek. Wiesz, do tej pory postrzegaliśmy protezy z niewłaściwej perspektywy. Po co ograniczać się do naprawiania ludzi, skoro możemy ich ulepszyć? Okej, to powinno zadziałać. Gotowy?
W porządku?
Niech to! To twoja wina, Normanie, ty cholerny!
No to już wiem, na kogo pan nie zagłosuje. Przepraszam. Mamy skłonność do kiepskich żartów, kiedy się denerwuję.
To, to dobry żart, Parker. Po prostu trochę przesadziłem z reakcją.
Nie, wcale. M- może pan od- odpocznie, a ja posprzątam i przygotuję kolejny test.
Ja rozumiem jego frustrację, przecież to jest dzieło jego życia.
To y, nie chcę być wścibski, ale pan i Norman chyba dobrze się znacie.
Poznaliśmy się w koledżu. Polubiliśmy się i założyliśmy firmę. Obaj chcieliśmy zmieniać świat, ale w inny sposób.
Zaraz. Zaczynał pan pracę w Oscorp?
Byłem nawet jednym z założycieli. Początek nazwy pochodzi od naszych nazwisk. Ech, dodaliśmy korp i... No, wyszło zgrabnie.
I czemu pan odszedł?
Norman miał obsesję na punkcie genetyki. Rozpoczął projekt, moim zdaniem nieetyczny. A potem... W każdym razie było coraz gorzej. Odszedłem w zamian za odprawę, ale nie wystarczyła mi na długo. Musiałem polegać na dotacjach. Jeśli ten projekt nie wypali,
Spokojnie. Wypali. Zaraz to przygotuję.
zaparzę świeżej kawy.
Octavius Industries.
Przeprowadź diagnostykę systemu sterowania. Mogło dojść do zwarcia.
Hm. Niedobrze. Muszę przekierować ten obwód.
Dobra. Jakby to... Oj. Dobra, jakby to zrobić? Nie mogę tego obrócić. Ale to mogę... Nie, tego też nie mogę obrócić.
Tak na logikę. Minus trzy. Nie, tak to nie będzie szło. Aha. W ten sposób. I teraz tu możemy dać plus trzy. Nie, dobra, teraz trzeba to poko- pokombinować. A nie, ten też nie idzie, kurde. A... Ten nie pójdzie. Zresetujmy to najlepiej. Nie, to też nie pójdzie w ten sposób. Aha, bo to musi przejść tutaj. A gdyby tutaj dać po prostu czwórkę. Nie, tutaj trzeba dać piątkę. A tutaj po prostu trzeba dać trójkę. Aha. Kurde, sorry, mam remont nad, nad głową. Eee... Dobra, inaczej. Gdyby tutaj dać to... Udało się. Ojejku, była rozkmina, ale się udało.
Wiesz, tym razem może ty spróbuj.
Strasznie cicho jest ten głos, wydaje mi się.
To chyba działa.
Nowy cel, interfejs neuronowy.
To sporo pracy jak dla jednej osoby. Da pan radę?
Najwyraźniej nie, sądząc po tej wpadce.
Nie znalazłem jeszcze pracy.
Nadal nie mam.
Wiem. To, to nic, poradzę sobie. Na co komu kasa, kiedy zmienia się świat, co?
Za zmienianie świata.
Nieodebrane połączenie od Mary. Doktorze, muszę uciekać. Wrócę później.
Nie martw się, robota nie zając nie ucieknie.
Dobra, uciekajmy.
A to co?
Gdzie?
A gdyby tak druk... Co to jest, doktorze? Wygląda na jakiś pancerz.
Prototypy wojskowe. Fascynująca sprawa. A I M zamówił kilka próbek mojego wynalazku. Przecież nie odmówię im swego geniuszu. <laughs> Żartuję oczywiście.
Jakie kombo, nie dość, że mu, po prostu moje P S cztery tak głośno chodzi, to jeszcze macie na dodatek remont. Tak, to już chyba ostatni odcinek dzisiaj, jaki będę nagrywał. Dużo expa dostajemy.
Hej, dzwoniłaś do mnie. Kolacja nadal aktualna?
Kolacja? A tak, dzwoniłam w innej sprawie, ale, ale tak, pogadajmy przy kolacji.
Wciąż jestem chętny przyjść i coś upichcić.
Doprawdy? Cóż, lubię żyć na krawędzi. W drodze do domu zrobię jakieś zakupy i dam ci znać, kiedy możesz wpaść.
Okej, to do usłyszenia. No dobra.
Dobra, może poróbmy... To jest jeszcze jeden gołąb.
Kolacja u M J. Małe oczekiwania. Trudno byłoby to schrzanić. Zanim zadzwoni, ogarnę jeszcze kilka spraw na mieście. Ha! Gołąb! Ej no! Szybki jest.
Dobra.
Możesz pozdrowić mojego syna?
Myślałem, że jesteś wyższy.
Spadaj, Spider-Ciulu!
Dostałem dziś ciekawy
Hm.
Z drogi, trochę mi się pali!
sygnał. Pamiętacie tego brutala Rhino? Okazuje się, że ubiegłej nocy nie...
Jeden ze skażonych. Wezmę po niego karetkę. Może mi pomogą.
Tu Centrala Sable. Potrzebny meldunek na temat sytuacji w Noho.
You're a mensch, Spider-Man.
You're a real hero.
You're a mensch, Spider-Man.
You're the best. Thank you so much.
Thank you.
I don't like violence, but...
Dobra, zróbmy od razu. Jak to wygląda sytuacja? Przestępstwa bandytów, przestępstwa demonów. Jeszcze pięć musimy zrobić.
Hej, dach to dobre miejsce na grilla, nie na strzelanie. Wiem, że odwalam za was robotę, ale nie musicie mi płacić. Moją nagrodą jest działanie.
A wiecie co, myślę, że ten odcinek będzie trochę krótszy. Także jeśli odcinek się wam podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach ze Spidermana. Trzymajcie się, cześć!